Jeśli Czarzasty w swoich ambicjach przesadzi, to prędzej czy później zostanie za to srogo ukarany.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi.
Czyli jak to? Donald Tusk mówi koniec z wetem, a Czarzasty mówi niech żyje weto, hura, hip hip hura, ja będę stosował weto. Jaka tu jest logika? Jaka tu jest spójność?
Kiedy Czarzasty został marszałkiem Sejmu, to w internecie pojawiło się bardzo dużo kontrowersji. Zresztą nie ma co się dziwić, bo jego dość kontrowersyjna przeszłość jest bardzo wymowna, ale chyba każdemu wydawało się, że afera potrwa kilka dni, a potem wszystko po prostu wróci do normy. Ale chyba osoby, które tak myślały, trochę się przeliczyły, bo kontrowersje nie tylko nie znikają, a pojawiają się kolejne coraz mocniejsze zarzuty. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pochylimy się nad najnowszym filmem Mazurka, który postanowił przerwać milczenie i wprost powiedzieć, co myśli o tym, co obecnie robi nasz nowy marszałek. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że nie wejdzie wam na piwo przy następnych zakupach i będziecie musieli zabulić więcej. Nie wiem jak wy, ale ja bym się chyba popłakał. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, bo mamy kilka spraw do przegadania. Chyba nikt nie powie, że Czarzasty nie jest ambitnym politykiem. W końcu siedzi tam od niemal samego początku trzeciej RP. A szczerze to wcale nie tak wielu osobom udało się tak długo wytrzymać przy korycie.
Włodzimierz Czarzasty chce stać się drugim obok Donalda Tuska liderem koalicji. Wycina partię Razem, atakuje prezydenta i śni o marszałkowskim wecie. Nie wie tylko, że Donald Tusk uważa, iż lider jest tylko jeden i nie lubi na tej pozycji towarzystwa. A jeśli Czarzasty w swoich ambicjach przesadzi, to prędzej czy później zostanie za to srogo ukarany. Jestem tutaj, na końcu Afryki, na jej krańcu i szczerze mówiąc z Polski niewiele do mnie dociera, ale to dotarło. Oto okazało się, że Włodzimierz Czarzasty służy Moskwie. Włodzimierz Czarzasty, polski marszałek Sejmu, służy Moskwie. Zdaje się to sugerować rzecznik rządu Adam Szłapka. W końcu przecież pan rzecznik przedstawił plan Donalda Tuska, taki pięciopunktowy plan na rok 2026. No i widzicie ten plan. Generalnie bardzo słuszny, tak? Nie wolno atakować służb, nie powtarzać rosyjskiej propagandy. Trzeba generalnie być za Zachodem, a nie za Wschodem, raczej za Ukrainą, a już na pewno nie za Moskwą. Jeszcze raz punkt trzeci. Koniec z wetami. Koniec z wetami, pisze Donald Tusk.
A tymczasem Włodzimierz Czarzasty ubrdał sobie, że jest nad prezydentem. Mówię nad prezydentem, bo Włodzimierz Czarzasty nawet to wyliczył. Otóż on dokonał takich obliczeń, z których mu wyszło, że jakby tak sumować wszystkie głosy, które tam kiedykolwiek padły na koalicję, która go reprezentuje, no to on jest popierany mocniej, silniej przez większą liczbę Polaków niż taki na przykład Karol Nawrocki.
Niestety jego ścieżka kariery nigdy nie była jakoś specjalnie owocna. Jeszcze jakiś czas temu nie za bardzo miał czym się pochwalić, jeśli chodzi o to, jakie stanowiska obejmował. Wiadomo, wiele razy był kimś bardzo ważnym, ale brakowało mu perły w koronie, stanowiska pokroju premiera albo właśnie marszałka Sejmu. Teraz, kiedy w końcu doczłapał się do tego stanowiska, to wiadomo, że będzie próbować wykorzystać je tak mocno, jak to tylko możliwe. Chyba nikogo nie powinno dziwić, że Czarzasty zamierza robić wszystko, co Tusk mu powie, ale szczerze jestem ciekawy, jak daleko sięga jego wierność. Pewne jest, że na pewno sięga znacznie dalej, niż sięgała wierność Szymona Hołowni. Jestem prawie pewien, że gdyby to Czarzasty był marszałkiem Sejmu, kiedy Karol Nawrocki miał być zaprzysiężony, to jestem pewny, że wówczas zwyczajnie nie mielibyśmy prezydenta. Radziłby sobie wesoło pan Czarzasty. Niestety na to się trochę spóźnili, ale spokojnie, nasz nowy marszałek ma już nowy dobry plan, jak będzie wpływać na naszą politykę, a już możemy się domyślić, że jego wpływ będzie ogromny.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi.
Czyli jak to? Donald Tusk mówi koniec z wetem, a Czarzasty mówi niech żyje weto, hura, hip hip hura, ja będę stosował weto. Jaka tu jest logika? Jaka tu jest spójność? Przecież, panie marszałku, chciałbym panu powiedzieć, chciałbym panu przypomnieć, że każdy, i to absolutnie każdy, kto sprzeciwia się Donaldowi Tuskowi, służy obiektywnie Putinowi, służy Moskwie. Czyli chyba pan też. Nie, to na pewno niemożliwe. Przecież pana, panie marszałku, nikt nie odważyłby się nazwać moskiewską onucą. No dobrze, ale zostawmy te złośliwości, bo sprawa jest poważniejsza niż jakieś tam żarciki z Włodzimierza Czarzastego. Zadajmy sobie znacznie poważniejsze pytanie, w co gra marszałek Sejmu? Ja na to pytanie już odpowiedziałem na samym początku. Otóż moim zdaniem Włodzimierz Czarzasty chce być człowiekiem numer 2 w koalicji. Chce być jej współliderem obok Donalda Tuska. Ktoś powie, jak to? Przecież Czarzasty jest już teraz wyżej niż Tusk. No tak, formalnie rzecz biorąc, Czarzasty jest człowiekiem numer 2 w państwie, zaraz po prezydencie, a premier w tej tak zwanej precedencji jest człowiekiem numer 4 w państwie. Tyle tylko, że to są formalne zaszczyty. A przykład Szymona Hołowni pokazuje, jak niewiele one znaczą.
Że prawdziwa władza leży gdzie indziej i tę prawdziwą władzę ma oczywiście Donald Tusk. A Czarzasty? Czarzasty po prostu nie chce zginąć w tej koalicyjnej zupie. Chce stać się współliderem całej koalicji 15 października. Otóż Czarzasty wie dobrze, że nie formalne zaszczyty, tylko władza się liczy, a władzę trzeba sobie wyrąbać. No i on tę władzę sobie wyrąbuje.
A już tłumaczę, jaka to jest logika, bo jest to kolejny przykład tego, jak wielkim hipokrytą jest nasza kochana Koalicja Obywatelska. Znaczy mam wrażenie, że Polacy powinni wiedzieć to od bardzo dawna. W końcu to oni obiecywali, że będą próbowali naprawić rolnictwo, a wyszło z tego całe nic, a rolnikom jest nawet gorzej niż było wcześniej. Już nawet nie będę wspominać o 100 obietnicach na 100 dni. Tusk z dumą ogłasza, że spełnił całe 30% tych obietnic, ale kiedy Nawrocki czegoś jeszcze nie zrobił, bo mu to zablokowali albo nie miał jeszcze wystarczająco dużo czasu, to już zaczynają go atakować jakby nigdy nic. Przynajmniej bardzo miło z ich strony, że cały czas dostarczają kolejnych dowodów na to, że reprezentują sobą taki poziom uczciwości. Mam wrażenie, że w końcu nawet ich właśni wyborcy zauważą, że to, co oni robią, nie za bardzo pokrywa się z tym, co oni mówią. No może z wyjątkiem orłów Tuska, oni raczej nigdy tego nie zauważą, ale im już bliżej do sekty niż do świadomych wyborców. Niestety wszystko wskazuje na to, że za sprawą koalicji wróci to, co działo się za PiSu, czyli lodówka na ustawy opozycji, które nie będą miały absolutnie żadnej opcji zostać wcielone w życie. Nie wiem jak wy, ale z tego, co ja pamiętam, jeszcze zanim dorwali się do władzy, to obiecywali, że naprawią Polskę i wyplenią wszystkie grzechy PiSu, ale obecnie z dnia na dzień mam wrażenie, że nienawidzili ich tak bardzo, że zaczynają się w nich zmieniać i nawet podbierają ich metody. Bardzo możliwe, że na drodze do sukcesu Czarzastego może spotkać bardzo niespodziewany wróg, a mianowicie Donald Tusk. Chyba każdy wie, że numer jeden może być, ku zaskoczeniu niektórych, tylko jeden. Jestem odkrywczy w chuj, zdaję sobie z tego sprawę. Bardzo możliwe, że historia Czarzastego będzie przypominać antyczny dramat i powtórzy los Ikara, bo w swojej ambicji zapomni, że może nie jest najlepszym pomysłem kreować się na kogoś tak ważnego jak Donald Tusk.
On wie, że premier jest jeden i rządzić może tylko jeden człowiek. Właśnie on. A jeśli Czarzasty zacznie sobie jakoś pogrywać, no to spotka go surowa kara. Będzie skarcony tak, jak skarcony został Szymon Hołownia, który tak się okazało, że nie ma już czego zbierać z własnej partii. Nie ma już nic. A na koniec muszę przyznać, że mnie osobiście nawet ten początek kadencji Włodzimierza Czarzastego na marszałkowskim tronie nawet rozbawił. No bo Naprawdę rozbawiło mnie to, jak Czarzasty, niczym taki belfer, stary, doświadczony belfer, przypomina licealistom, żebyście mi nie pili na wycieczce. To znaczy nie licealistom, tylko posłom i nie na wycieczce, tylko w hotelu, ale tam grozi im palcem. No i oczywiście sensu to nie ma żadnego, ale publika bije brawo. W związku z tym trzeba powiedzieć jedno, 1-0 dla Czarzastego. A jak to się wszystko skończy dla Włodzimierza Czarzastego? No oczywiście nie wiem. Dość przypomnieć, że na razie jego lewica ma 5% w sondażach, czyli balansuje na progu. Niby mało, ale to i tak najlepiej z przystawek. I generalnie Czarzasty dobrze zaczyna. Tyle tylko, że przypomnijmy sobie, jak 2 lata temu rozpoczynał swoje urzędowanie Szymon Hołownia. No, temu towarzyszył zachwyt, temu towarzyszyła histeria, te seanse w kinach, to oglądanie, jak tam facet, który dostaje tam tego złotego Sejmflixa, rozprawia się z opozycją. Przecież to było wspaniałe. I gdzie jest teraz Szymon Hołownia? Otóż tę lekcję Włodzimierz Czarzasty na pewno odrobił.
Szczerze, to nie byłbym taki pewny. Mam wrażenie, że celem Czarzastego było zostanie marszałkiem. W końcu tylko o tym mówił przez cały czas, a znacznie rzadziej, a nawet prawie nigdy, nie mówił zupełnie nic o tym, jak zamierza sprawować tę funkcję i co zamierza robić. To pokaże czas, a znając metodologię pracy koalicji, to bardzo możliwe, że nie będzie to wyglądać tak, jak wszyscy byśmy tego oczekiwali. Pamiętajcie, mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, nie po tym, jak zaczyna. Hołownia pokazał, że nawet mimo doskonałego początku finał może być rozczarowujący, a patrząc na wiek Czarzastego, to bardzo możliwe, że ostatecznie nie stanie na wysokości zadania. Jak myślicie, Czarzasty sprawdzi się na swojej nowej funkcji? Myślicie, że Tusk będzie zazdrosny o to, jaką ma władzę? Uważacie, że koalicja naprawdę będzie stosować te same metody co PiS? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Niestety ja muszę już lecieć. Do usłyszenia. Siema.